Siemandero wszystkim. Słuchajcie, odcinek o najpiękniejszych viewpointach, czyli o najpiękniejszych punktach widokowych na wyspie KO TAO już był. Teraz czas na najpiękniejsze zatoki. Słuchajcie, na KO TAO jest kilkanaście przepięknych zatok. Niektóre nie są dostępne z lądu. My dzisiaj udamy się na kilka z nich, na kilka najpiękniejszych. Słuchajcie, w niektórych zatokach pojawiają się malutkie rekiny, w niektórych zatokach pojawiają się żółwie. Dlatego też jutro pojedziemy na trip, snurkowy trip, czyli maska z rurką dookoła wyspy. Odwiedzimy właśnie te najpiękniejsze zatoki z łodzi. Natomiast dzisiaj postaramy się odwiedzić te wszystkie zatoki, takie jak właśnie tutaj widzimy na załączonym obrazku. Słuchajcie, z motorbajka. Także, no cóż, KO TAO ma naprawdę wiele do zaoferowania. Im dłużej tutaj jestem, tym coraz bardziej jestem zakochany w tej wyspie. Bądźcie ze mną, tych odcinków będzie kilka. Tak jak powiedziałem, na temat viewpointów już był. Dzisiaj będzie na temat najpiękniejszych zatok na wyspie. A propos tej jutrzejszej łodzi, słuchajcie, dowiedziałem się, że jest wrak oddalony od brzegu bardzo niedaleko, jakieś paręnaście metrów i tylko 4 metry pod wodą. Co prawda jutrzejszy trip na ten wrak nie płynie, natomiast ja dzisiaj postaram się, będąc właśnie w jednej z zatok, podjechać czy nawet podpłynąć i żeby zobaczyć ten wrak pod wodą. Bądźcie ze mną, słuchajcie, subskrybujcie kanał, bo mi to naprawdę bardzo pomaga. Was to nic nie kosztuje, natomiast jeżeli nie wciśniecie dzwoneczka, to też nie będziecie dostawać informacji o moich nowych filmach, chociaż jak wam się podoba, to możecie oczywiście wcisnąć dzwoneczek. Będzie mi bardzo miło. Dajcie łapkę w górę dla większego zasięgu. No i co? I bądźcie ze mną. Lecimy zwiedzać najpiękniejsze zatoki na KO TAO. A propos ten punkt widokowy, który tutaj widzimy, on się nazywa Mango Viewpoint. Tak samo się nazywa zatoka, czyli Mango Bay, do której właśnie w tym momencie jedziemy i to będzie pierwsza z zatok dzisiejszego odcinka.
Słuchajcie, no nie ma szans dojechać do Mango Bay drogą lądową, także, znaczy może i gdyby to był mój motorbike, to bym się pokusił, natomiast to jest motorbike z wypożyczalni, nie chcę nim tak po tych wertepach jeździć, natomiast no, jak sami widzicie, pewnie przy większych deszczach droga jest rozmywana i niestety czasami jest trudno ją przejechać. Pewnie lokalna społeczność sobie bardziej z tym radzi. No ja nie mam takiego doświadczenia na motorbajku, żeby i też nie mam odpowiedniego motorbajka, pewnie jakiś cross to by sobie bez problemu poradził z tymi kolejnami czy z tymi dziurami, natomiast no ja niestety nie mam odpowiedniego sprzętu ani doświadczenia, żeby się pokusić o taką drogę. Jutro będziemy w Mango Bay, jadąc na ten trip, na snurkowanie, więc no nic straconego. Chciałem dzisiaj tutaj trochę dłużej spędzić czas, jakąś kawkę wypić, ale no nie zawsze ma się to, co się chce, nie? No nie zawsze ma się to, co się chce od razu. Czasami trzeba jeden dzień poczekać. Zobaczcie, jak kozacko. Jesteśmy na wschodniej stronie wyspy, praktycznie na samym jej końcu. Zaraz postaram się wejść jeszcze na ten kamień, żeby całą zatokę sfilmować, ale jest naprawdę przepięknie. No i co, nie kozacko? Po prostu mega. Słuchajcie, to jest pierwsza część wyspy, ale naprawdę robi wrażenie. Zobaczcie te wszystkie statki, które tutaj... Ciekawe w ogóle, ile kosztuje wynajęcie. Gdzieś tam wyczytałem w hotelu, że wynajęcie takiej łodzi kosztuje 800 czy 850 batów. O, zobaczcie, to jest, nurkują nawet. Wow! Ile browarów zostało wypitych tutaj na tym cypelku. No po prostu kosmos. Nieźle, nie? No tak, ludzie wieczorem przychodzą chillować z takim pięknym widokiem. No i co, aż grzech nie wypić browara, nie? Sam chyba dzisiaj wypiję. A co? Dobra, jeszcze ostatni rzut na tą urokliwą zatokę i lecimy dalej. Nie, no moim zdaniem KO Tao nie przestanie zaskakiwać.
Jaka woda. Właśnie tam jedziemy. Jesteśmy po drugiej stronie wyspy. A żeby było łatwiej, to tu jest Koh Phangan, a tu jest Koh Samui. Słuchajcie, dotarliśmy do zatoki nad portem. Tutaj mamy, słuchajcie, port. I w związku z tym mam niespodziankę, ponieważ praktycznie nawet niektóre, nie wiem, agencje turystyczne na wyspie o tym nie wiedzą. Nawet niektórzy lokalna społeczność też o tym nie wie. Natomiast dowiedziałem się, że znajduje się tutaj wrak. Wrak, który mianowicie spoczywa na dnie w tym miejscu, na około 4 metrach. Teraz, jak widzicie, jest low tide, czyli niski poziom morza i tam, czekajcie, tutaj w tym miejscu nawet wystaje z wody. Wypożyczyłem maskę za 40 batów, słuchajcie, takie gogle i maskę za 40 batów, także jeżeli przyjedziecie na Koh Tao i nie będziecie mieli żadnych sprzętów ze sobą do snurkowania, nic się nie dzieje. Tutaj przy porcie jest bardzo dużo takich shopów z różnymi rodzaju akcesoriami do nurkowania, snurkowania, także spokojnie możemy kupić albo wypożyczyć nawet. Ja wypożyczyłem za 40 batów, czyli za jakieś 5 złotych i możemy sobie na cały dzień, słuchajcie, cały dzień posnurkować w takich pięknych zatoczkach właśnie, do których dzisiaj też się wybieramy. Dobra. Lecimy posnurkować i lecimy zobaczyć ten wrak. Szkoda, że tak jak powiedziałem, nie mam GoPro, ponieważ nie mogę używać telefonu mojego pod wodą, a z telefonu nagrywam moje relacje. Ale nic, jutro na tym trip boacie, na tej wyprawie na statku, gdzie będziemy snurkować po tych wszystkich zatokach, będzie, tak jak z tego się dowiedziałem, będzie można nagrywać, tam będą mieli jakieś sprzęty do nagrywania pod wodą, także myślę, że zrobimy fajne ujęcia z rybkami, może nawet z rekinami czy z żółwiami. Ok, tymczasem lecimy podziwiać wrak.
Słuchajcie jeszcze raz, żeby było jasne. Port znajduje się tutaj, czyli w tym miejscu przypływamy i musimy iść wzdłuż plaży albo wzdłuż deptaka, tutaj pomiędzy tymi skałami i wrak dokładnie znajduje się w tym miejscu. Właśnie tutaj się wybieramy. Boże, zobaczcie na tą zaniepokojoną mamę. Widzicie i słyszycie? Wiecie dlaczego? Bo tu jest małe piskle. Zobaczcie, jakie słodkie. Boże. Co za maleństwo. Dobra, idziemy nurkować. W zasadzie snurkować. Słuchajcie, postaram się tak telefon umieścić, żebym mógł snurkować i od razu wam opowiadać, co widzę, bo niestety nie mogę z telefonem wejść do wody. Także muszę znaleźć jakieś ciekawe miejsce do tego, żebyście widzieli, co jest 5. <laughs>
มามามากูตบกูแตกกับมึง ไม่น่ารักเลย
O, smolketut. Słuchajcie, znalazła się na szczęście bratnia dusza do nagrywania, więc spokojnie będę mógł posnurkować. No i wszystko wam pokazać. Trzeba tylko uważać, bo widziałem, że są jeżowce, więc można się trochę pokłuć. No i ta rafa jest dosyć taka ostra. Natomiast mam nadzieję, że nic innego, żadnej niespodzianki innej nie doświadczę. O kurczę, ale wielkie kraby. Co jeszcze? No mam swoją dyżurną, słuchajcie, bluzę, która mnie chroni przed słońcem, ponieważ tak jak wam mówiłem, strasznie pali słońce i trzeba ochraniać ciało niemalże w 100%. Dobra, zanurzam się pod wodę, chodźcie ze mną. Lecimy, słuchajcie, jak widzicie, tam są jeszcze dwie osoby, które snurkują. No nic, to mam nadzieję, że będzie ciekawie. Okej, let's go.
Słuchajcie, mega. Ten wrak znajduje się na całej tej powierzchni dookoła. Musiał być mega sztorm i to musiał być mega duży statek, okręt, ponieważ on jest w jeszcze większych kawałkach jak Titanic. Musiał po prostu rozbić się o te wszystkie skały, o tą rafę koralową, która tutaj się znajduje pod wodą. Notabene jest przepiękna ta rafa, znajduje się bardzo dużo ryb w środku tego wraku. Mamy pielęgnice, mamy różnego innego rodzaju rybki, przepiękne, żółte, niebieskie, przepiękne ryby. Słuchajcie, i to jest pierwsze lepsze miejsce, pierwszy lepszy spot, który tak naprawdę napotkałem i który wybrałem do snurkowania. Także jestem pod wrażeniem, jestem podekscytowany, co może się wydarzyć jutro, jak będziemy na specjalnym tego typu tripie snurkować wokół wyspy KO Tao. Okej, jedziemy jeszcze dzisiaj do jednej zatoki posnurkować. No i co? No i czekamy na dzień jutrzejszy, ponieważ tak mi się wydaje, jutro będzie mega, mega ekscytująco. Okej, wychodzę z wody i lecimy na jeszcze jedną zatokę. Słuchajcie, jeszcze jedno. Buty by się przydały. Takie, wiecie, buty gumowe, żeby sobie nie pokaleczyć stóp o rafę. To jest chyba istotne najbardziej. No, albo płetwy. No ale w płetwach nie będziemy chodzić, nie? Po dnie i po kamieniach. Och, wystarczy. Dalej te ptaki, kurcze, atakują, bo to jest gniazdo tego małego, tej małej mewki, więc bronią gniazda, no ale cóż. Jaskółki też jak nam zbudują gniazdo na balkonie, to też bronią, nie? Dobra, ostatni rzut oka na przepiękną zatokę. Słuchajcie, mieliśmy dzisiaj odwiedzać same, ale słońce mnie przyjarało. Mieliśmy dzisiaj odwiedzać same zatoki, ale musimy jeszcze taki viewpoint piękny. Musimy na piękny viewpoint rzucić okiem. On się nazywa 360, 360 stopni. Zaraz wejdziemy do góry, zobaczcie. Kozacko, nie? Wygląda. Słuchajcie, ja wiem, że dzisiaj miało być tylko o zatokach, ale muszę wam pokazać jednak z tego punktu widokowego, na którym jesteśmy. To jest punkt widokowy 360 degrees, czyli 360 stopni. Wygląda tak kozacko. A po to tutaj się wspięliśmy, żeby wam pokazał dwie zatoki. To jest zatoka Shark Bay. Tutaj będziemy jutro snurkować z rekinami. Właśnie tutaj są największe rekiny. Natomiast za tym Za zakrętem, za tym cornerem, tam gdzie jest ta wysepka, znajdują się baby shark, czyli te malutkie rekinki. Tam też będziemy jutro snurkować. I po drugiej stronie, ponieważ tak jak sama nazwa mówi, punkt się nazywa 360 stopni, możemy się dookoła obrócić o 360 stopni i tutaj widzimy kolejną zatokę, której nazwy niestety nie wymówię, Shao Klai Bay, something like this. Okej, jeszcze co ciekawe, chcę Wam pokazać kolejny punkt widokowy. Tak jak mówiłem, to nie jest kilka, jest co najmniej kilkanaście, jak nie z 20 tych punktów widokowych. Ten punkt widokowy, który tutaj widzimy, on się nazywa John Suwan Viewpoint. Czekajcie, odwrócę kamerę. W ogóle dopiero teraz widzę, jak się zjarałem dzisiaj. Wyglądam no, strasznie wyjściowo, tym bardziej, że jestem mokry jeszcze po tym snurkowaniu na tym wraku. No ale trudno, no, nie zawsze muszę być, słuchajcie, piękny, atrakcyjny. Trudno, to jest trip, to jest wyzwanie, to jest challenge, to jest wycieczka. Chrzanić outfit. A tak wygląda ten John Suwan Viewpoint. Na niego trzeba się wspiąć, tak jak widzicie. I tam można pochillować, oglądając zachód słońca. Także no, w tak przepięknych okolicznościach. Tak jak mówię, KO TAO zaskakuje. Jest po prostu przekozacko.